Tadeusz Rydzyk jest duchownym, który budzi dość kontrowersyjne odczucia. Mamy zarówno jego wielu zwolenników, jak i przeciwników. W ostatnim czasie na temat toruńskiego redemptorysty zdecydował się wypowiedzieć Jarosław Kaczyński. Jego słowa były niebywałym zaskoczeniem dla wielu Polaków. Tadeusz Rydzyk w ostatnim czasie mocno wstrząsnął opinią publiczną. Wszystko za sprawą pikniku rodziny Radia Maryja, który zorganizował pomimo pandemii koronawirusa. Na wspomnianym wydarzeniu pojawiło się wielu gości, wśród których znalazł się Jarosław Kaczyński. Wypowiedział on niebywałe słowa na temat duchownego. Jednym z gości, którzy pojawili się na sobotnim spotkaniu środowisk Radia Maryja i Telewizji Trwam w Toruniu, był Jarosław Kaczyński. Wydarzenie zostało powiązane z uroczystością upamiętnienia obywateli Ukrainy, których zamordowali banderowcy za ratowanie Polaków w trakcie rzezi wołyńskiej. Prezes PiS wypowiedział na temat Tadeusza Rydzyka słowa, które zszokowały wiele osób. Jarosław Kaczyński gorąco dziękował duchownemu za zorganizowanie wydarzenia. Zdaniem polityka był to wielki i piękny czyn, za który należy dziękować. Wypowiadając się z kolei na temat rodziny Radia Maryja, uznał, iż jest to niezwykłe dzieło budujące nasze przetrwanie. Dalej przeszedł do Tadeusza Rydzyka. Trzeba dziękować, trzeba się kłaniać ojcu dyrektorowi i tym wszystkim ojcom i tym wszystkim ludziom, którzy to niezwykłe dzieło wspierają, mówił Jarosław Kaczyński, podkreślając jednocześnie, że robi to nie tylko w imieniu własnym, ale wszystkich osób, które w ostatnich wyborach poparły PiS, czyli w imieniu milionów Polaków, którzy są wdzięczni za to, że jest w Polsce taka ciągle rozszerzana, rozbudowywana instytucja, niezwykła, łącząca to wszystko, co wiąże się z nauką Chrystusa, z działaniem w realnym życiu społecznym, które naprawdę buduje od fundamentów aż po same szczyty, mówił dalej Jarosław Kaczyński. Słowa, które tego dnia wypowiedział prezes PiS na temat ojca redemptorysty, były zaskoczeniem dla wielu Polaków.